Dzień dobry. Miałam ma- małe problemy techniczne, ale już jestem. Dzisiaj, jak widzicie, jestem sama. Wszystkich Was bardzo serdecznie witam. I dzisiaj ciąg dalszy miłości do siebie. Zapraszam. Więc dzisiaj chciałem poruszyć temat nie oszukuj siebie. I dlaczego to jest tak bardzo ważne w tej właśnie miłości ze sobą. Spróbuję Wam to wytłumaczyć w taki sposób. Jest relacja z naszym partnerem, z naszym pracodawcą, z kimkolwiek, z koleżanką, z przyjacielem. I pomyślcie sobie, jak takie kłamstwa, oszustwa, niedotrzymywanie słowa, jak one wpływają na taką relację. I, i starajmy się również podchodzić do siebie w taki sposób. Jak, jakbyśmy, spróbujmy po prostu mieć taką relację sam, sami ze sobą. Czyli mówmy sobie prawdę, naprawdę tak jak jest, nie oszukujmy się, bo to jest właśnie taki najszybszy sposób do obniżenia również swojej wartości własnej. Unikajmy wymówek, niedotrzymywania słowa, kłamstw. I teraz hmm, chciałam wam podać taki, taki przykład. Taki przykład. Na przykład ze ścieleniem łóżka. To jest bardzo fajna rzecz, na początek oczywiście, jak można podbudować się swoją wartość i, i, i takie swoje zaufanie odbudować troszkę. To jest, ja, ja to właśnie stosowałam u siebie, więc dlatego o tym mówię. Ehm, ścielenie łóżka codziennie rano. Postanowiłam sobie, że będę codziennie rano ścielić łóżko i przez trzy tygodnie faktycznie robiłam to dzień w dzień. I to jest takie dotrzymanie sobie obietnicy, przez co twoje zaufanie wzrasta i twoja mm, wartość również się podnosi, bo dotrzymałeś sobie słowa, to zaufanie zostało troszeczkę odbudowane. I po tych trzech tygodniach to stało się po prostu moim nawykiem. E, więc e, i przeszłam do kolejnych, do kolejnych czynności. Kolejną czynnością e, może być, ja tutaj nie będę <laughs> mówić o swoich, ale na przykład każdy z nas lubi co innego, robi co innego. E, Borykamy się z innymi problemami. Na przykład joga, medytacja. Codziennie rano czy co drugi dzień. No każdy z nas również pracuje i ma różne obowiązki, ale takie najprostsze czynności. Nie wiem, na przykład będę po sobie zawsze rano myła kubek, kiedy wypiję kawę. Tylko bardzo ważne jest, żeby, żeby dotrzymywać tego, co sobie postanowiliśmy, żeby znowu to zaufanie nie zostało naderwane. No i tak jak już mówiłam, po tych trzech, trzech, czterech, no każdy z nas jest inny, każdy potrzebuje więcej czasu, czasu, to już stanie się naszym nawykiem i po prostu będziemy to robić z automatu. E, tylko <laughs> pamiętajmy naprawdę, że jeżeli coś sobie postanowimy, nie róbmy, nie, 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 da, nie dawajmy sobie e, jakichś takich dużych rzeczy. Niech to będą małe, które możemy, które możemy faktycznie robić. Um, jeszcze taka, mm, taką rzecz, którą chciałam dzisiaj poruszyć na spotkaniu, na, na, w programie, przepraszam. E, powiedzcie mi, czy wy też tak macie, że macie problem z wybaczaniem sobie różnych rzeczy z przeszłości? Nawet jakichś błahych, że, że wracacie cały czas myślami, mogłem to zrobić inaczej, mogłam się zachować inaczej, mogłam powiedzieć inaczej. I, i cały czas siedzicie w tej energii tego żalu i no i po prostu dumacie nad tym, jak to było kiedyś. Ja też tak miałam. I muszę wam powiedzieć, nikt z nas nie jest idealny i każdy, każdy w życiu popełnił jakiś błąd. Ja może podam tutaj przykład, bo to była rzecz, która kiedyś bardzo, bardzo mi ciążyła na sercu. Ja kiedy, ja urodziłam w ogóle swoją pierwszą córkę, kiedy miałam osiemnaście lat, więc byłam bardzo młodą dziewczyną. Dwa lata później rozstałam się z ojcem mojej córki i nie usprawiedliwiając się absolutnie, byłam młodą dziewczyną, miałam dwadzieścia lat, więc troszeczkę uciekłam z tego smutku, żalu w, no, po prostu w imprezowanie i zaniedbałam, delikatnie mówiąc, córkę. To znaczy podrzucałam ją do mamy, no gdzieś tam zostawiałam na noce. Później zaczęły się również wyjazdy za granicę, za pracą, no i też została ona po części wychowana przez moją kochaną mamę.
I długo miałam problem z tym, żeby sobie to wybaczyć, zwłaszcza kiedy zaczęłam swój rozwój, kiedy chciałam być taką dobrą mamą, kiedy chciałam żyć normalnie, kiedy przyjechałam w sumie do Norwegii, to moje życie tak normalnie zaczęło się układać. I aż do pewnego momentu, kiedy ja często płakałam z tego powodu i, i cały czas siedziałam w tej energii tego żalu, tego rozczarowania swoją osobą. Kiedyś moja siostra powiedziała mi, że nie cofnę czasu i nie naprawię tego wszystkiego, co już, co już, co już się stało, tak? I powiedziałam, jedyne co możesz zrobić teraz, to być najlepszą mamą tu i teraz dla swojej córki. I po prostu wziąłem sobie to do serca i, i tak się stało. I tak się stało. Teraz mamy bardzo dobrą le- relację i, i poświęcam jej tyle czasu, ile potrzebuję. Wiadomo, ona jest teraz już nastolatką. Już niedługo będzie miała siedemnaście lat, więc <laughs> nie ma już tego, nie, nie, nie cofnę już tego czasu, kiedy ona była małą dziewczynką i kiedy potrzebowała mamy, ale teraz staram się w stu procentach dawać jej wsparcie i być wtedy, kiedy mnie potrzebuje. Więc no po prostu i muszę wam powiedzieć, jeżeli, kiedy zostawiłam to za sobą, kiedy, kiedy wybaczyłam sobie, to automatycznie też inne, inne rzeczy zaczęły mi się dużo lepiej układać. I musicie wiedzieć, że siedzenie w takim żalu, rozpamiętywanie tego, co było, co mogłem zrobić inaczej, to jest blokowanie energii. To jest bardzo ważne, żeby to po prostu wybaczyć sobie, odpuścić i iść dalej, zająć się czymś innym. Ja wiem, że to jest ciężkie, że czasami robiliśmy w życiu, no niektórzy może i nawet straszne rzeczy, ale powiedzcie mi, jaki jest sens siedzenia w tym? Nie mamy na to wpływu żadnego, nie cofniemy czasu, nie naprawimy niczego. Więc ja naprawdę zachęcam do tego, żeby może usiąść, sam, sam ze sobą sobie usiąść, może nawet napisać taką deklarację, okej, zrobiłem to, to i to, dzisiaj wybaczam sobie, zapominam, może nie zapominam, ale nie myślę, nie myślę. To, co było, nie wróci, koniec, zamykam ten rozdział w swoim życiu, rozpoczynam nowy. Ja tak zrobiłam, to mi pomogło, więc zachęcam was wszystkich do, do takiej refleksji. E, powiedzcie mi proszę, Na jaki temat chcielibyście usłyszeć tutaj ode mnie coś nowego może, może ktoś się boryka z jakimś problemem. Ja chętnie rozwinę ten temat, przygotuję się do tego, opowiem, jak to może wyglądało również w moim życiu, może ktoś ma podobne doświadczenia. Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję, życzę Wam wspaniałego, wspaniałego tygodnia, dużo owocnych, owocnych dni i przede wszystkim um, mamy teraz święta, szczęśliwych, wspaniałych, pełnych miłości, radości, spokoju i czasu z bliskimi świąt. Pozdrawiam, cześć!